Proszę Państwa, ja bardzo serdecznie chciałem podziękować wszystkim ośmiu wspaniałym zespołom występującym, reprezentującym 8 sołectw. Po pierwsze, za fenomenalne występy, wielkie talenty się ujawniły, ale nie miałem żadnych wątpliwości, że talentów nie brakuje w naszej gminie. Bardzo dziękuję oczywiście za bardzo mądre słowa wszystkich przyśpiewek. Oczywiście wziąłem sobie je do serca. W miarę możliwości będziemy realizować Państwa oczekiwania, chociaż na pewno nie jest to takie wszystko proste, żeby zrobić to szybko, ale absolutnie wiem, że te potrzeby są najważniejsze, Państwo ujawnili. Chcę podziękować wszystkim oczywiście też za to, za przygotowanie pięknych wieńców. Przyznam szczerze, że mam duży dzisiaj problem, który mi się najbardziej podoba, wszystkie są piękne. Dziękuję bardzo za dar od sołectwa Czyrnej. Chciałem teraz razem z panią sołtys, która jest gospodynią, chciałbym wręczyć teraz przedstawicielom wszystkich 8 sołectw takie dyplomiki okolicznościowe z podziękowaniem bardzo za udział w dzisiejszych uroczystościach. I zaczniemy, to przypadkowo, tak akurat, od sołectwa Piorunka. Czy możemy kogoś z Piorunki poprosić, czy... Nie ma. Pewnie jedzą. Są?
Jest, jest, jest. Oddelegowana.
Teraz bardzo prosimy przedstawiciela sołectwa Mochnaczka Niżna. Jest tam pan sołtys, który też pięknie tańczy, jak się zaprezentował przed chwilą. Sołectwo Berest. Jest również pani sołtys z pięknym kwiatem. Nawet dwoma, tak? Jest też dyplom oczywiście dla sołectwa Muszynka. Czy jest przedstawiciel? Dyplom dla sołectwa Czyrna. Sołectwo Polany to nie wiem, chyba na ręce pani sołtys. Dziękuję bardzo. Sołectwo Mochnaczka Wyżna.
I proszę Państwa, sołectwo Tylicz na samym końcu, po pięknym występie finałowym. Jedzą, jedzą, dobrze, przekażemy w takim układzie. Proszę Państwa, raz jeszcze serdecznie dziękuję wszystkim za przygotowanie wspaniałych tutaj uroczystości. Kołom Gospodyń Wiejskich, Radom Sołeckim, wszystkim osobom zaangażowanym. Wiem, że to armia ludzi musiała pracować ciężko. I raz jeszcze dziękuję bardzo Pani Sołtys za to, że podjęliście się Państwo takiego wielkiego wyzwania w Polanach. Raz było w Muszynce, dwa razy w Tyliczu, no i teraz Polany. W przyszłym roku oczywiście już zapraszamy do Mochnaczki. No cóż, i raz jeszcze życzę wszystkim Państwu wspaniałej zabawy do samego rana. Dziękuję bardzo.